Witaj, moja droga. Czujesz to? Ten cichy niepokój, kiedy patrzysz na swój telefon, zastanawiając się, dlaczego on nie odpisuje. Dlaczego nie myśli o tobie tak, jak ty o nim. Dziś odsłonię przed tobą sekret, który kompletnie zmieni twoją relację z mężczyzną, którego pragniesz w swoim życiu. Wyobraź sobie, że istnieje jedna wiadomość. Tak, dosłownie jedna wiadomość, która może sprawić, że będzie myślał o tobie przez cały dzień. Nie. Nie chodzi o nagie zdjęcie. Nie chodzi o desperackie tęsknię za tobą. Chodzi o coś znacznie głębszego, co porusza męską duszę na poziomie, którego większość kobiet nigdy nie odkrywa. Przez lata pracowałam z tysiącami kobiet, które miały dokładnie ten sam problem. Siedziały samotnie, zastanawiając się, dlaczego ich mężczyzna wydaje się tak odległy, tak nieuchwytny. Dlaczego potrafił zniknąć na godziny, dni, czasem nawet tygodnie, emocjonalnie lub fizycznie. Pamiętam Annę, czterdziestoletnią przedsiębiorczynię, która pomimo sukcesu zawodowego nie potrafiła utrzymać uwagi mężczyzny, którego kochała. Co ze mną jest nie tak? Pytała mnie ze łzami w oczach. Prawda jest taka, że nie ma z tobą nic złego. Nigdy nie było. Problem leży w nieznajomości sekretnego języka męskiej duszy. Języka, którego nikt nas, kobiet, nigdy nie o nauczył. Jesteśmy jak osoby próbujące nawiązać kontakt, mówiąc kompletnie innymi językami. To, co odkryłam podczas mojej własnej podróży duchowej i pracy z kobietami na całym świecie, zmieniło nie tylko moje życie miłosne, ale też życie tysięcy kobiet. Ta jedna wiadomość, której cię nauczę, działa jak klucz otwierający zamknięte drzwi męskiego serca i umysłu. Zanim jednak zdradzę ci ten sekret, muszę cię ostrzec. Ta wiedza niesie ze sobą odpowiedzialność. Kiedy poznasz ten sekret, nie będziesz mogła już udawać, że go nie znasz. Twoje relacje się zmienią. Zmieni się sposób, w jaki mężczyźni na ciebie reagują. Zmieni się energia, którą emitujesz. Niektóre z was mogą myśleć, próbowałam już wszystkiego. Rozumiem cię, naprawdę. Możliwe, że wypróbowałaś wszystkie typowe porady z magazynów, wskazówki przyjaciółek czy nawet techniki z internetowych poradników. Ale obiecuję ci, tego jeszcze nie próbowałaś. Ta metoda sięga do starożytnej mądrości kobiecej, ale jest potwierdzana przez współczesną psychologię.
Łączy intuicyjną wiedzę naszych przodkiń z głębokim zrozumieniem męskiej ta psychiki. Jest jak sekretna ścieżka do serca mężczyzny. Ścieżka, którą tylko nieliczne kobiety kiedykolwiek odkryły. Przygotuj się na poznanie sekretu, który może odmienić twoją historię miłosną na zawsze. Jesteś gotowa? Zanim podzielę się z tobą tym transformującym sekretem, chciałabym cię prosić o małą przysługę. Jeśli to, co dotychczas powiedziałam, rezonuje z twoją duszą, jeśli czujesz, że ta wiedza może być dla ciebie wartościowa, subskrybuj mój kanał. Naciśnij ten dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach, w których dzielę się moją kobiecą mądrością. A teraz wpisz w komentarzu słowo przebudzenie. Tak, właśnie to słowo. Wpisując je, manifestujesz gotowość na przyjęcie tej transformującej wiedzy. Deklarujesz otwarcie na przebudzenie swojej kobiecej mocy. To słowo pomoże mi również zobaczyć, które z was są naprawdę gotowe na tę podróż. Zrobiłaś to? Wspaniale! Teraz możemy zanurzyć się głębiej w sekret, który odmieni twoje relacje z mężczyznami na zawsze. Zanim odkryję przed tobą tę jedną wiadomość, która sprawi, że on będzie myślał o tobie cały dzień, musimy zrozumieć, co tak naprawdę dzieje się w męskiej psychice. Większość kobiet popełnia ten sam błąd. Próbują dotrzeć do mężczyzny w sposób, który działałby na nie same. To fundamentalne nieporozumienie, które tworzy przepaść między nami a nimi. Wyobraź sobie, że męski umysł jest jak forteca. Nie dlatego, że mężczyźni są zimni czy nieczuli, ale dlatego, że zostali wychowani, by chronić swoje wewnętrzne królestwo. Od dzieciństwa słyszeli: nie płacz, bądź silny, nie okazuj słabości. Te słowa budowały mury wokół ich serc przez lata. A teraz ty stoisz przed tymi murami, zastanawiając się, jak do niego dotrzeć. Pamiętam Marię, pięćdziesięcioletnią kobietę po rozwodzie, która przyszła do mnie zrozpaczona po tym, jak mężczyzna, z którym się spotykała, nagle się wycofał. Otwierałam przed nim serce, mówiła. Opowiadałam o swoich uczuciach, lękach, nadziejach. A on po prostu zniknął. Maria popełniła klasyczny błąd. Próbowała dotrzeć do niego w sposób, który działałby na nią.
Prawda jest taka, że mężczyźni nie reagują na wylewność emocjonalną tak jak kobiety. Nie znaczy to, że nie mają uczuć. Wręcz przeciwnie. Ich uczucia są często głębokie i intensywne, ale sposób, w jaki je przetwarzają i wyrażają, jest zupełnie inny od naszego. Mężczyźni żyją w świecie celów, wyzwań i osiągnięć. Ich poczucie wartości jest ściśle związane z tym, co mogą zrobić, osiągnąć, pokonać. To dlatego tak często znikają w swoich jaskiniach. Potrzebują przestrzeni, by rozwiązać problemy, by poczuć się kompetentni, by odzyskać poczucie kontroli. A teraz wyobraź sobie, że masz klucz do tej fortecy. Wyobraź sobie, że znasz sekretne przejście, które prowadzi prosto do jego serca i umysłu. Czy użyłabyś go? Ta jedna wiadomość, której cię nauczę, jest właśnie takim kluczem. Ale zanim ci ją zdradzę, musisz zrozumieć fundamentalną prawdę o męskiej naturze. Mężczyźni pragną czuć się podziwiani, szanowani i potrzebni. Nie w ogólnym sensie, ale w bardzo konkretny sposób. Kiedy mężczyzna czuje, że doceniasz jego unikalne dary, jego specyficzne umiejętności, jego sposób bycia w świecie, otwiera się przed tobą. Ale uwaga, to musi być szczere. Mężczyźni mają radar na fałsz i manipulację. Jeśli wyczują, że próbujesz nimi manipulować, zamkną się jeszcze bardziej. Pewnego dnia pracowałam z Katarzyną, trzydziestosześcioletnią prawniczką, która nie mogła zrozumieć, dlaczego jej partner emocjonalnie się od niej oddalał. Daję mu wszystko, mówiła. Moją miłość, moje ciało, mój czas. Czego więcej może chcieć? Kiedy głębiej zanurzyłyśmy się w jej relacje, odkryłyśmy, że Katarzyna nieświadomie podważała jego kompetencje, przejmując kontrolę nad wszystkim, od finansów po wybór miejsca na wakacje. Poprosiłam ją, by przez tydzień codziennie wysyłała mu jedną wiadomość. Ale nie byle jaką wiadomość. Wiadomość, która zmienia wszystko. Po tygodniu Katarzyna wróciła do mnie ze łzami w oczach, ale tym razem były to łzy radości. To działa, powiedziała. On się zmienił. Jest bardziej obecny, bardziej zaangażowany. Pyta o mój dzień. Przytula mnie bez powodu. Co się stało?
To, co się stało, to fundamentalna zmiana w dynamice ich relacji. Katarzyna przestała nieświadomie podważać jego męskość, a zaczęła ją wspierać. A wszystko za pomocą jednej prostej wiadomości. Ta wiadomość działa, ponieważ dotyka czegoś głębokiego w męskiej psychice. Pragnienia, by być bohaterem dla kobiety, którą kocha. Nie chodzi tu o powierzchowne komplementy czy płytkie pochlebstwa. Chodzi o głębokie, autentyczne docenienie jego istoty. Kiedy byłam młodsza, też popełniałam te błędy. Myślałam, że im bardziej będę okazywać mężczyźnie moje uczucia, tym bardziej on otworzy się na mnie. Byłam w błędzie. Nauczyłam się tego na własnej skórze, po latach nieudanych związków i złamanych serc. A potem odkryłam tę jedną wiadomość. Zmieniła ona moje życie miłosne na zawsze. I zmieniła życie tysiąca kobiet, z którymi pracowałam. Ale zanim ci ją zdradzę, muszę cię ostrzec. Ta wiedza wymaga odpowiedzialności. Nie możesz używać jej manipulacyjnie. Musi wypływać z autentycznego miejsca w twoim sercu. Inaczej efekt będzie odwrotny do zamierzonego. Pomyśl o tym tak. Każdy z nas nosi w sobie wewnętrzne dziecko, które pragnie być widziane, doceniane i kochane za to, kim naprawdę jest. Mężczyźni nie są inni. Ich wewnętrzne dziecko również pragnie uznania i docenienia, ale za coś innego niż nasze. Podczas gdy my, kobiety, często pragniemy być kochane za naszą wrażliwość, troskliwość, emocjonalność, mężczyźni pragną być doceniani za swoją siłę, odwagę, determinację, zdolność rozwiązywania problemów. To ich sposób wyrażania miłości i troski poprzez działanie, ochronę, zapewnianie bezpieczeństwa. Wyobraź sobie, że jesteś w związku z mężczyzną, który nigdy nie docenia twojej wrażliwości, twojej intuicji, twojej zdolności do głębokiego odczuwania. Jakby to na ciebie wpłynęło? Prawdopodobnie zaczęłabyś się zamykać, wycofywać, szukać uznania gdzie indziej. To samo dzieje się z mężczyznami, których nie doceniamy za ich męskie dary. Zaczynają się wycofywać, emocjonalnie lub fizycznie. Szukają uznania w pracy, w sporcie, czasem u innych kobiet. Wszędzie tam, gdzie czują, że ich wyjątkowość jest dostrzegana i ceniona. Ta jedna wiadomość, której cię nauczę, dociera prosto do serca tego pragnienia. Sprawia, że mężczyzna czuje się widziany, doceniony i potrzebny w sposób, który rezonuje z jego najgłębszą męską istotą. I dlatego myśli o tobie przez cały dzień, bo przy tobie czuje się jak najlepsza wersja samego siebie.
A teraz nadszedł moment, na który czekałaś. Ta jedna wiadomość, która sprawi, że on będzie myślał o tobie przez cały dzień, brzmi: dzięki tobie czuję się bezpieczna w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Tak, to wszystko. Te proste słowa mają moc, by zmienić dynamikę twojej relacji na zawsze. Dlaczego ta wiadomość działa tak potężnie? Ponieważ dotyka najgłębszej potrzeby mężczyzny. Potrzeby bycia obrońcą, opiekunem, źródłem bezpieczeństwa dla kobiety, którą kocha. To pragnienie jest zapisane głęboko w męskiej psychice, na poziomie, który wykracza poza kulturę czy wychowanie. To część jego D N A. Kiedy mówisz mężczyźnie, że dzięki niemu czujesz się bezpieczna w unikalny sposób, mówisz mu, że wypełnia swoją najgłębszą misję jako mężczyzna. Dajesz mu to, czego pragnie najbardziej. Potwierdzenie jego męskości, jego wartości, jego roli w twoim życiu. Ale uwaga, to musi być szczere. Nie możesz tego powiedzieć, jeśli nie czujesz się przy nim bezpiecznie. Mężczyźni wyczuwają fałsz i manipulację. Jeśli twoje słowa nie płyną z serca, efekt będzie odwrotny do zamierzonego. Co dokładnie oznacza bezpieczeństwo w tym kontekście? To nie tylko fizyczna ochrona, choć to też jest ważne. Chodzi o emocjonalne bezpieczeństwo, o poczucie, że przy nim możesz być sobą, że nie musisz się bać, że nie zostaniesz osądzona, odrzucona, skrzywdzona. Chodzi o poczucie, że przy nim możesz się otworzyć, być wrażliwa, pokazać swoją prawdziwą twarz i wciąż być kochaną. Pamiętam Joannę, czterdziestodwuletnią artystkę, która była w związku z mężczyzną, który wydawał się idealny na papierze, ale emocjonalnie był niedostępny. Kiedy podzieliłam się z nią tą wiadomością, początkowo była sceptyczna. Ale ja nie czuję się przy nim bezpiecznie, powiedziała. I to była kluczowa informacja. Joanna uświadomiła sobie, że jej związek nie spełniał jej najgłębszych potrzeb. W przypadku Joanny ta wiadomość posłużyła jako lustro, które pokazało jej prawdę o jej związku. I to jest dodatkowa moc tej wiadomości. Nie tylko może zmienić twój związek na lepsze, ale może też ujawnić prawdę o nim. Jeśli nie czujesz się bezpiecznie przy swoim mężczyźnie, to być może nie jest to właściwy mężczyzna dla ciebie.
Bezpieczeństwo emocjonalne, fizyczne, duchowe jest fundamentem zdrowego związku. Bez niego nie ma prawdziwej intymności, nie ma głębokiego połączenia, nie ma prawdziwej miłości. Ale jeśli czujesz się przy nim bezpiecznie, ta wiadomość może otworzyć nowy rozdział w waszej relacji. Może sprawić, że on zobaczy siebie twoimi oczami, jako obrońcę, opiekuna, źródło twojego bezpieczeństwa. A to z kolei sprawia, że on czuje się spełniony jako mężczyzna. Kiedy mężczyzna czuje się spełniony w swojej roli, zaczyna dawać więcej. Staje się bardziej obecny, bardziej zaangażowany, bardziej otwarty emocjonalnie. Paradoksalnie, im bardziej czuje, że spełnia swoją rolę jako mężczyzna, tym bardziej jest w stanie otworzyć się na swoją wrażliwą stronę. Ta dynamika jest kluczem do głębokiego, satysfakcjonującego związku. Kiedy ty czujesz się bezpiecznie dzięki niemu, a on czuje się spełniony dzięki tobie, tworzycie przestrzeń, w której oboje możecie rozkwitać. Ale jak dokładnie użyć tej wiadomości? W jakim kontekście? I co, jeśli twój związek jest skomplikowany? Najlepszym momentem na wysłanie tej wiadomości jest czas, gdy faktycznie poczułaś to bezpieczeństwo. Może to być po tym, jak pomógł ci w trudnej sytuacji. Może to być po tym, jak wysłuchał cię bez osądzania. Może to być nawet po prostym geście, przytuleniu cię, gdy byłaś smutna, czy stanięciu w twojej obronie w trudnej sytuacji społecznej. Kluczem jest autentyczność. Nie wysyłaj tej wiadomości jako taktyki, by go przyciągnąć. Wyślij ją jako szczere wyrażenie tego, co czujesz. A co, jeśli twoja relacja jest skomplikowana? Co, jeśli jesteście po rozstaniu i próbujesz go odzyskać? W takim przypadku ta wiadomość może być jeszcze potężniejsza. Może przypomnieć mu o wartości, którą wnosił do twojego życia. Może obudzić w nim pragnienie bycia znów tą osobą dla ciebie. Wyobraź sobie, że po miesiącach rozstania otrzymuje od ciebie wiadomość. Wciąż pamiętam, jak bezpiecznie czułam się w twoich ramionach. Nikt nigdy nie dał mi takiego poczucia bezpieczeństwa jak ty. Taka wiadomość dotyka czegoś głębokiego w tysiąc jego duszy. Przypomina mu o jego najlepszej wersji siebie, tej, która potrafiła dać ci bezpieczeństwo, którego potrzebowałaś. Ale pamiętaj, to nie jest magiczna formuła, która naprawi wszystkie problemy w związku. To narzędzie, które może otworzyć drzwi do głębszej komunikacji, do ponownego połączenia, do przypomnienia sobie wartości, którą wnosicie do życia drugiej osoby.
Prawdziwa transformacja wymaga pracy po obu stronach. Wymaga otwartości, szczerości, gotowości do zmiany. Ta wiadomość może być początkiem tej podróży, ale to wy oboje musicie przejść tę drogę. Teraz, gdy znasz już tę potężną wiadomość, zastanówmy się, jak zmieni ona twoje życie miłosne. Bo uwierz mi, zmieni je fundamentalnie. Kiedy mężczyzna otrzymuje taką wiadomość od kobiety, którą kocha, dzieje się coś magicznego. Jego neurobiologia dosłownie się zmienia. W jego mózgu uwalnia się koktajl hormonów. Dopamina, oksytocyna, serotonina, które tworzą uczucie głębokiej satysfakcji i przywiązania. Dlaczego? Ponieważ spełniasz jego najgłębszą potrzebę. Potrzebę bycia bohaterem dla kobiety, którą kocha. To pragnienie jest zakorzenione głęboko w męskiej psychice. Sięga czasów, gdy mężczyźni byli dosłownie obrońcami swoich rodzin przed fizycznymi zagrożeniami. Dziś zagrożenia są inne, bardziej emocjonalne, finansowe, społeczne, ale pragnienie ochrony pozostaje to samo. Kiedy mówisz mężczyźnie, że dzięki niemu czujesz się bezpieczna, mówisz mu: wypełniasz swoją najgłębszą misję jako mężczyzna. Jesteś dla mnie tym, kim mężczyzna powinien być dla kobiety. I to właśnie dlatego myśli o tobie przez cały dzień, ponieważ przy tobie czuje się spełniony jako mężczyzna. Czuje, że jego męskość jest doceniana, szanowana, potrzebna. A to uczucie jest uzależniające, w pozytywnym sensie tego słowa. Pamiętam Elżbietę, pięćdziesięciosześcioletnią wdowę, która po latach samotności spotkała mężczyznę, który ją zafascynował. Ale bała się otworzyć, bała się zaufać po latach życia samotnie. Kiedy podzieliłam się z nią tą wiadomością, początkowo była sceptyczna. W moim wieku? Zapytała z niedowierzaniem. Poprosiłam ją, by zaufała procesowi, by następnym razem, gdy poczuje się przy nim bezpiecznie, powiedziała mu o tym. Tydzień później Elżbieta zadzwoniła do mnie, płacząc ze szczęścia. Powiedziałam mu to po naszej kolacji, kiedy odprowadzał mnie do domu. Widziałam, jak jego oczy się zaszkliły. Przytulił mnie tak, jak nikt nie przytulał od lat. A następnego dnia wysłał mi kwiaty z kartką. Dziękuję, że pozwalasz mi być dla ciebie oparciem. Historia Elżbiety przypomina nam, że nigdy nie jest za późno na miłość. Nigdy nie jest za późno, by otworzyć serce. Nigdy nie jest za późno, by dać mężczyźnie dar docenienia jego męskości.
Ale co ta wiadomość zmieni w twoim życiu? Przede wszystkim zmieni dynamikę twojej relacji. Gdy mężczyzna czuje się doceniony za swoją męskość, staje się bardziej obecny, bardziej zaangażowany, bardziej otwarty emocjonalnie. Czy zauważyłaś kiedyś, że im bardziej próbujesz przyciągnąć mężczyznę, tym bardziej on się oddala? To paradoks relacji. Im bardziej gonimy, tym szybciej druga osoba ucieka. Ale kiedy dajesz mężczyźnie przestrzeń do bycia twoim bohaterem, to on zaczyna cię gonić. To zmienia dynamikę. Z goniącej na przyciągającą. Zamiast desperacko próbować przyciągnąć jego uwagę, stajesz się magnetyczna. Przyciągasz go swoją autentycznością, swoją wrażliwością, swoją gotowością do docenienia jego męskich darów. Ta zmiana dynamiki prowadzi do głębszej intymności. Kiedy mężczyzna czuje się bezpieczny w swojej roli, jest bardziej skłonny do otwarcia się emocjonalnego. Paradoksalnie, im bardziej czuje się męski, tym bardziej jest w stanie pokazać swoją wrażliwą stronę. A to prowadzi do związku, w którym oboje możecie być w pełni sobą. Ty możesz być w pełni kobiecą, wrażliwą, intuicyjną, emocjonalną. On może być w pełni męski, silny, opiekuńczy, zdecydowany. Te energie nie konkurują ze sobą. One się uzupełniają, ale uwaga, ta wiadomość nie jest jednorazową magiczną formułą. To początek procesu. To otwarcie drzwi do głębszej, bardziej autentycznej komunikacji. Po wysłaniu tej wiadomości ważne jest, byś kontynuowała tę praktykę docenienia jego męskich darów. Nie chodzi o ciągłe powtarzanie tych samych słów, ale o konsekwentne docenienie jego wysiłków, jego ochrony, jego troski. Może to być tak proste, jak podziękowanie mu za to, że naprawił coś w domu, albo docenienie jego rady w trudnej sytuacji, albo wyrażenie wdzięczności za to, że stoi przy tobie w trudnych momentach. Za każdym razem, gdy doceniasz jego męskie dary, wzmacniasz jego pragnienie, by być dla ciebie jeszcze lepszym mężczyzną. To pozytywne sprzężenie zwrotne, które prowadzi do coraz głębszego połączenia. I pamiętaj, to nie jest manipulacja. To szczere docenienie. Jeśli nie czujesz wdzięczności za jego męskie dary, ta praktyka nie zadziała. Mężczyźni mają radar na fałsz. Wyczuwają, kiedy próbujesz nimi manipulować. Ale kiedy twoje docenienie płynie z serca, kiedy naprawdę czujesz wdzięczność za jego ochronę, jego troskę, jego wysiłki, wtedy ta praktyka staje się mostem do głębszego połączenia, do prawdziwej intymności, do związku, w którym oboje możecie rozkwitać.
Wyobraź sobie swoje życie za rok od teraz. Wyobraź sobie związek, w którym czujesz się bezpieczna, chroniona, kochana. Związek, w którym twój mężczyzna jest emocjonalnie obecny, zaangażowany, otwarty. Związek, w którym ty możesz być w pełni kobiecą, a on może być w pełni męski. To jest możliwe. Zaczyna się od jednej wiadomości. Od jednego momentu autentycznego docenienia. Od jednego kroku w kierunku głębszego połączenia. Jesteś gotowa na tę podróż? Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, jeśli czujesz, że może ona zmienić twoje życie miłosne, podziel się tym filmem z kobietami, które znasz. Z siostrą, przyjaciółką, kuzynką, która zmaga się z podobnymi wyzwaniami w relacjach. Być może ten film będzie dla niej darem, którego potrzebuje właśnie teraz. Kliknij lubię to i zostaw komentarz, jak ta wiadomość wpłynęła na ciebie i twój związek. Twoje doświadczenie może być inspiracją dla tysięcy kobiet, które oglądają ten film. A jeśli chcesz odkryć więcej sekretów głębokiej kobiecej mądrości, która pomoże ci stworzyć związek pełen miłości, pasji i głębokiego połączenia, nie przegap mojego następnego filmu, który pojawia się właśnie teraz na twoim ekranie. Kliknij w ten link i zanurz się jeszcze głębiej w mądrość, która odmieni twoje życie miłosne na zawsze.